Ninie nie udało się tym razem przekonać męża, by pogodził się z Marcelem. Zaraz po przyjeździe do domu mężczyzna znowu wyszedł.
Co się stało?
Znaleźli go. Nie żyje.
Boże święty.
Tutaj niedaleko w lesie leżał, przykryty jakimiś gałęziami i deskami.
Ale jak? Co mu się stało?
Podobno już na pierwszy rzut oka było widać, że ma pełno obrażeń na ciele. Policja uważa, że albo go ktoś pobił, albo go potrącił samochodem i ukrył ciało w lesie. Ale więcej będzie wiadomo po sekcji.
Nie wiem, co powiedzieć. Może niech pani wejdzie. Jakim trzeba być potworem, żeby zrobić coś takiego drugiemu człowiekowi? Jak Ania powiedziała mi o potrąceniu samochodem, od razu coś mi przyszło do głowy. Ile to razy martwiłam się, że szalona jazda Roberta po osiedlu doprowadzi do jakiejś tragedii. Czyżbym miała rację?